Okej, popatrzcie tylko na tą mapę. Jest to mapa od widza wyjątkowo rozbudowana, na którą on poświęcił strasznie dużo czasu. Wow, wygląda dziesięć na dziesięć, ale czy będzie się w nią miło grało? O tym, słuchajcie, musimy się autentycznie przekonać. O kurde, tu jest coś napisane A S. Nie wiem, słuchajcie, co to ma oznaczać. Nie wiem, czy jestem w stanie, słuchajcie, przejść tamtędy, więc spróbujmy, słuchajcie, zrobić to tędy. O co tutaj chodzi, słuchajcie? O co chodzi w tym miejscu? Tutaj przecież to jest jakaś sto osiemdziesiąt, absolutnie nie do wykonania, ale postaramy się, słuchajcie, to zrobić. O kurde! Bez szans! Dobra, idziemy w takim razie, słuchajcie, inną drogą. Ajajaj, mam, słuchajcie, inny na to sposób. Zaraz zobaczycie, co my tutaj, słuchajcie, zrobimy. Dawaj, tutaj jest ten młot, więc pał, pał! I polecimy sobie od razu tędy. Mam tylko szczere nadzieję, że dzisiaj, słuchajcie, tą mapeczkę uda nam się przejść. O kurde, czy jestem w stanie tutaj tak zrobić? Okej, jestem. Oj nie, oj nie! O kurde. Nazywasz się Sigmą, a jeszcze nie używasz kodu abra w Stumble Guys? Wejdź teraz na sam koniec sklepu i wpisuj tutaj kod abra. Ale uwaga, tylko Sigmy mogą go użyć, bo nubom to ten kod nie zadziała. Powiedz o tym swojemu znajomemu i z góry bardzo dziękuję. Tutaj będzie na pewno ciężko, słuchajcie, tutaj na pewno będzie ciężko, więc jedziemy. Dokąd tylko my mamy, słuchajcie, dojść, bo naprawdę, naprawdę nie wiem. Jest tutaj, słuchajcie, ta właśnie, słuchajcie, winda, więc dawajcie, tym windziarzem Janem lecimy sobie i teraz, słuchajcie, robimy coś takiego, wchodzimy na górę. Okej, podejrzewam, że tą piłką będziemy musieli wskoczyć także na górę, albo pójść tędy. Która droga, słuchajcie, okaże się być lepsza? Spróbujmy, słuchajcie, zrobić coś takiego. Spróbujmy tutaj wejść. Teraz spróbujmy, słuchajcie, coś takiego właśnie odwalić. Okej, jesteśmy na górze. Okej. I pytanie, czy ja miałem, słuchajcie, coś takiego zrobić? Czy ja przypadkiem nie poszedłem kompletnie w inny sposób niż powinienem to zrobić? Bo coś mi się tak, słuchajcie, wydaje. Chodźmy tędy, słuchajcie, chodźmy tutaj tędy. O kurde, nie! O kurczę, tu jest checkpoint w takim miejscu! No to ciekawe, słuchajcie, bardzo rozbudowana mapa. Naprawdę, słuchajcie, bardzo rozbudowana mapa. Fajna. Zejdźmy sobie teraz tutaj i pytanie, czy ja mam na przykład wskoczyć w to miejsce, wariacie? Pał! Dobra, do... o kurczę. Oj, to jest duże. To, słuchajcie, jest naprawdę niemałe. Tam, słuchajcie, ej, czy ja nie mogłem pójść tamtędy? Tak mi się wydaje, że mogłem serio tamtędy pójść, ale... Zobaczmy, słuchajcie, o nie, o nie, to się bardzo źle dla nas skończy, więc słuchajcie, oj, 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 bajo jajo, bajo jajo, widzowie, bajo jajo. Okej, zrobimy inaczej. Patrzcie, co zrobimy. Pał, pał, okej, i teraz słuchajcie, lecimy sobie autobusem Janiarzem Janem. Dokładnie tak, pał, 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 to bardzo szybki strzał, widzowie. Schodzimy sobie tutaj na dół. Aha, dobra, jak ja mam to zrobić, żeby się nie spalić? Dobrze, jest fajnie. Teraz słuchajcie, to wygląda... To wygląda wyjątkowo ciekawie. Pytanie, czy tutaj, słuchajcie, jest jedna tylko droga dobra, czy jednak każdą drogą mogę, słuchajcie, jakby sobie przeskoczyć? Cie...
Ciekawe, jednak chyba nie. A mogę tędy na przykład? Okej, też nie. Czyli słuchajcie, co każdy klocek będę musiał się tutaj zatrzymywać. Czyli teraz na przykład lecę sobie tutaj. O kurczę, o kurczę! Ty, co to jest za mapa porąbana? A mogę tędy na przykład? Czy tutaj też się spalę? Okej, czyli się spalę. Dobra, czyli co każdy kafelek, słuchajcie, musimy się tutaj zatrzymać i wtedy, słuchajcie, możemy sobie zrobić na przykład coś takiego, co nie? Teraz, słuchajcie, kompletnie nie wiem, czy na przykład w tę stronę mam to, słuchajcie. Nie! No nie każ mi, wariacie, tak robić, no bo to jest naprawdę, słuchajcie, już przesada. Okej, wiemy, że teraz tędy. Wiemy, słuchajcie, że teraz tędy, więc pał, pał. Dobra, tutaj se stoję. Dobra, i teraz no na pewno tędy, innej opcji nie widzę. Od razu bym poleciał na nawietrznik. Boję się, słuchajcie, że tutaj stracimy kupę czasu. Więc zrobimy tym nawietrznikiem. Okej, to było dziwne. Dobra. Ty, dobra, to jest akurat, to jest akurat, słuchajcie, porąbane. Ja nie mogę, patrzcie. Wow, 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 ale ta mapka laguje. Ej, nigdy chyba nie widziałem takiej sytuacji, żeby tak bardzo się tutaj, słuchajcie, nie dało nic zrobić. Ty. Nie rozumiem nic z tego. Dobra, ale to czy w takim razie mogę zrobić coś takiego na przykład? Aha, bo to jest trampoliniarz Jan? Co ty gadasz? Co ty gadasz? Mogę coś takiego zrobić? Okej, to to mi, słuchajcie, nawet odpowiada. Teraz będziemy musieli, słuchajcie, pójść pod prąd tak delikatnie, co nie? Ale mocna rzecz, ale słuchajcie, mocna rzecz. Dobra, tutaj, słuchajcie, trzeba będzie jakoś... A czy ja mogę zrobić tak? Okej, mogę tak zrobić, słuchajcie, dobra, to będzie teraz wracało, więc lecę sobie tutaj... Te... O! O! Nie! Nie! Dobra, to było dziwne. Nie wiem, słuchajcie, co nawet miałem tutaj zrobić, no nie? Nie mam kompletnie, słuchajcie, pojęcia, ale to było totalnie porąbane. Dobra, wracamy sobie tędy, słuchajcie, wracamy sobie tak, wracamy sobie tak, teraz, słuchajcie, wracamy sobie tak, okej. O! Ej, serio, co ja mam zrobić? Zaraz nam się skończy czas, słuchajcie, i tyle będzie z tej mapki, coś czuję. Tyle może, słuchajcie, niestety z tego być, a mi się naprawdę dobrze tutaj gra. Serio, nie chciałbym, słuchajcie, tego tak warzywić. Dobra, zrobimy coś takiego. O kurde. Dobra, a jakbym przeszedł pod tym? A jakbym przeszedł... Nie wiem, nie wiem, ale stoper, słuchajcie, zaraz się zatrzyma. Przysięgam. Zaraz się, słuchajcie, stoper zatrzyma. No i kurde, przez to odpadniemy, co nie? Więc dawaj, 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 dawaj. Zrobimy tak. Teraz górą? Okej, górą. Jestem oazą spokoju, ale do czasu, słuchajcie. Do czasu, bo naprawdę zaraz się wkurzę strasznie. Co tu się dzieje, słuchajcie? Co tu się dzieje? Dobra. Dobra. Nie wytrzymam. Jezu, no dawaj, no kurde. Co to jest w ogóle za jakiś schemat mapy, że tego się po prostu, słuchajcie, nie da realnie przejść, co nie? Kompletnie, słuchajcie, tego się tutaj nie da przejść fragmentu, no. Mogę zrobić coś takiego. Nie mogę! No szkoda, słuchajcie, szkoda, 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 bo ten czas, słuchajcie, właśnie w tym momencie mija. Mam wrażenie, że nigdy nie zrozumiem, po co robić takie elementy w mapach. Przez to mapeczki nie przechodzi się całej, co nie? Wiadomo, mapka super, ale tutaj wydaje mi się, że może być grubo. I Q dziewięć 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 Irritation. A to nie zapowiada absolutnie nic miłego. Okej. Na czym polega ta mapa, skoro to jest I Q dziewięć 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 dziewięć? Więc szybki łyczek kawy z kołbeczka Abra Team.
Mmm, yummy, szoko cytronę! Wpadaj na w w w kropka abra kropka y i zamawiaj swoje rzeczy z Abra Team. Jest to pierwszy link w opisie. Podejrzewam, że słuchajcie, albo meta jest gdzieś tutaj ukryta. Jest na górze, słuchajcie, widzę tą metę. To czekajcie, to żeby może odhaczyć. Może żeby odhaczyć, słuchajcie, wejdźmy sobie tutaj i sprawdźmy. Okej, wolę jeszcze raz się, słuchajcie, upewnić. Wezmę sobie piłę. Okej, dobra, działa tak jak trzeba. A czy ja jestem w stanie zrobić na przykład, słuchajcie, coś takiego, żeby sobie z tego... Czekaj, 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 bo tam też jest trampolina. Dobra, chodźmy najpierw tędy, bo coś mi się wydaje, że nie bez powodu ktoś zrobił to, słuchajcie, za nami. Że to może, słuchajcie... Okej. Czy to jest tylko, żeby pokazać mi, co ja mam, jakby gdzie mam pójść? Ty, nie, nie rozumiem. Słuchajcie, faktycznie jest to mapa chyba tylko dla bardzo dużych sigm. Dawaj, no weź, kurde, rozwal to coś, no. Znaczy, ja cię kręcę, no pokaż to, pokaż to, dobra, okej. Ta trampolina nie robi kompletnie nic, czyli, czyli to jest totalnie fejkowe. Dobra, to bez sensu, to, to mogłem od razu tutaj polecieć, co nie? Teraz tak, mamy, słuchajcie, tutaj coś takiego. Okej. Okej. A co ja mam niby tutaj zrobić, słuchajcie? Jestem w stanie tu wskoczyć? Jestem. Dobra, ale to ja trochę nie rozumiem jakby? Czekaj, czy tu jest jakaś... Tam jest, słuchajcie, jakaś trampolina pod spodem, ale... Ty, jak się dostać do tej trampoliny? O kurde, ty, bardzo ciekawe, bardzo ciekawe, słuchajcie, ale zaraz to wykminimy, zaraz to, słuchajcie, wykminimy, spokojnie. Dobra, dobra, tylko czy ją się da tutaj w ogóle, słuchajcie, dotknąć? Kurczę, ej, nie wiem, naprawdę nie wiem, czy, słuchajcie, tego da się dotknąć, ale mapka się zapowiada fajna. Dobra, a jakbym zrobił tak i teraz, słuchajcie, bym jakoś tak boczkiem wleciał. Ty, to jest chyba do... To może być do zrobienia, a może właśnie, słuchajcie, celowo ktoś tak to zrobił, żebyś nie dał rady, słuchajcie, żebyś nie... No, nie przeciśniesz tego tak. To jeszcze mam jeden pomysł, słuchajcie. Jeszcze mam jeden całkiem niezły pomysł, który odhaczmy. Dobra. Dobra, tędy. A, i tak też nie. Dobrze, to jeszcze jeden, słuchajcie, musimy motyw odhaczyć. Musimy zrobić... Okej, też nie działa, dobra. Mamy wszystko odhaczone, to spoko. To w takim razie, słuchajcie, zrobimy tak. I teraz tak. Tutaj popatrz, okej, tutaj nie ma szansy, dobrze. Dobra, dobra, czyli zrobimy tak. Teraz zrobimy... Okej. Okej, nice, dobra, bardzo w miarę sprawnie to poszło. I bardzo się dobrze bawiłem, super mapa, wariacie. Wpisz cod Abra. Dla Abry. Trudne. Jeżeli jedynym co jest w opisie jest słowo trudne, to doskonale wiecie, że ja się będę tu wkurzał. Ale spoko, zobaczmy. O kurde. To nie wygląda na trudne. Ale zobaczmy, zobaczmy, słuchajcie. Lecimy, lecimy, nie śpimy. Pamiętajcie, wpadać na w w w kropka abra kropka y, widzowie, bo na przykład taką czapeczkę. Nie chcecie takiej czapki, słuchajcie? Ja bym chciał, słuchajcie, taką czapkę. W sumie akurat z daszkiem na lato, kurde, gościu, a tutaj się coraz cieplej robi, to wiadomo, więc w w w kropka abra kropka y, pierwszy link w opisie. Na razie ją zdejmę, bo będzie mi, słuchajcie, tutaj dużo ciężej po prostu grać, co nie? Dobra, okej. Zrobimy coś takiego, słuchajcie, i teraz liczę na to, że uda nam się, słuchajcie, tutaj jakoś to obejść. O kurde, bardzo łatwo, słuchajcie, na razie. Zobaczymy, słuchajcie, na ile tutaj... Okej.
Eee, dobra, to nie wróży, słuchajcie, nic dobrego akurat, ale sprawdzimy, czyli tak, muszę... Ej, ale... Ja podskoczyłem. To dlaczego nie mogłem jakby... Ale dziwne. Czekaj, czekaj, no patrz, podskakuję. Ej, nie, nie, roz, nie rozumiem, nie... To co ja mam zrobić, słuchajcie? Nie, napra- naprawdę, co ja mam zrobić? Dobra, to jest strasznie porąbane. Nigdy nie zrozumiem, czemu ludzie, słuchajcie, robią takie dziwne checkpointy. A jakbym dołem, to słuchajcie, przeszedł? Kurde, no to trochę, to trochę bekowo wtedy, słuchajcie, wyjdzie. Ale dobra, zróbmy to, słuchajcie, dołem. Dobra. Teraz tutaj, słuchajcie. I teraz, i teraz będę, będę w stanie, słuchajcie, tu podskoczyć. Dobra. Okej. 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 Dobra, fajne. Fajne. Dobra, fajne. Okej, nie wiem, po co jest ten grzybek. Trochę się, słuchajcie, boję go w ogóle używać. Ale sprawdźmy go. Czy on coś robi takie... Nie, chyba nie. Ej, dobra, wiecie co? Trochę mnie zaskoczyło to, że w nazwie jest trudne. A ta mapa jest strasznie prosta. I teraz mnie to, słuchajcie, zastanawia, czy tu jest jakiś, słuchajcie, fake? Nie. No bez kitu, patrzcie, przecież ja sobie zrobię tak. Pał. Ej, to było strasznie proste! Gościu, mocno mnie strollowałeś, przyznam, szacunek. Ale mega miła mapa, prawda? Fajnie się grało, serio, bez beki. Dla Abry, pozdro Abrk. Kod Abra w sklepie. Fajnie. Wiemy, że kod Abra w sklepie, więc szacunek. Pamiętajcie, że tylko Sigmy mogą go używać. No i zobaczmy, na czym to polega. Okej, mapa wygląda, jakby była stworzona w dwie minuty. A ja raczej prosiłem o niepodsyłanie takich mapek, co nie? Że serio, jest mnóstwo osób, które robią, wiecie, bardzo, bardzo takie długie mapy i przez to na przykład nie mogą się pojawić w odcinku, bo po prostu, wiecie, nie jestem w stanie zagrać na wszystkich mapach świata, co nie? A to jest mapa stworzona naprawdę w dwie minuty. Ale dajmy jej szansę, słuchajcie, dajmy jej szansę. Zobaczmy, słuchajcie, jak to wyjdzie. Nie no, co to jest w ogóle? Ale może być ciekawie. Może, słuchajcie, tutaj być ciekawie, więc let's go. Okej, okej. Ja nie lubię akurat takich e, nawietrzników, bo mnie to strasznie wkurza, ale słuchajcie, zobaczmy. Zobaczmy. Dobra, dobra. Dobra, tutaj robimy sobie tak. Okej, poleciałbym od razu, słuchajcie, na ten nawietrznik tutaj. Dobra, mamy checkpoint tutaj, mam nadzieję, co nie? Kurde, tam jest meta. Nie wiem, czy to nie jest jakaś fejkowa meta, ale dobra, polećmy sobie tak, polećmy sobie tutaj tak, polećmy sobie tutaj tak, polećmy sobie tutaj tak i znowu, słuchajcie, polecimy sobie w ten sposób. Teraz do boku, tutaj, słuchajcie, do boczku, okej, okej, i jak z wagą tych klocków, okej, nie no, co, ej, o co chodzi w tej mapie? Ja nie mówię, że ona jest zła, ale jeżeli już podsyłacie mi mapę, to dawajcie, słuchajcie, no, kurczę, fajnie by było. Fajnie by było, żebym ja na przykład tą mapę przechodził dłużej niż ktoś się utworzy. Chociaż tutaj, słuchajcie, akurat trochę mnie gość strollował i nie wiem, słuchajcie, która ta platforma akurat była tym trollolo...
Niezły net. Dziwne! Dziwne! Dobra, dawaj. Dawaj, dawaj, jedziemy tutaj. Okej, mogę tak już zrobić, słuchajcie, żeby było trochę prościej. Dobra, tutaj to w ogóle wiadomo, przejdziemy sobie tak, przejdziemy sobie tak. I słuchajcie, która to była platforma? Bo niestety nie pamiętam, to chyba była kolejna, co nie? Dobra, to słuchajcie, zrobimy tak. Okej, to nie była ta. To nie była ta. To była następna, to mam, słuchajcie, plan. Zrobimy tak. Dobra. To nie była ta? Ej, to był... To nie była ta? To która, słuchajcie, była tą trollololo? Okej. Niesamowite, niesamowite. Sprawdziłem każdą po... Niezły czek. Dobra, nie rozumiem, słuchajcie, co tu się dzieje. Naprawdę nie rozumiem, co tu się dzieje. Dziwne. Dziwne, ale dawajcie, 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 jedźmy. To jest ostatnia platforma w takim razie. To, słuchajcie, jest do zapamiętania, serio. Czyli lecę, tak? Tutaj lecę, słuchajcie, totalnie. Nic mnie nie interesuje. Wiadomo, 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 wiadomo. Okej, okej, okej. Ta też, słuchajcie, trochę zmienia. Dobra. Nie, nie. Nie, przesada. Ja cię kręcę. I znowu będę się z tym bujał. Ja nie mogę. O co tutaj chodzi, słuchajcie, z tą mapą? Ona jest totalnie jakaś zrąbana. Znaczy, tak fajnie zrąbana, że kompletnie nie wiem, co tu się dzieje. Jakby, serio, ale ona się jakoś... Nie wiem. Dobra, po prostu lećmy. Daj tą piłkę już, żeby trochę szybciej było, bo naprawdę przesada, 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 przesada. Dobra, i mam teraz, słuchajcie, dobry plan. Zrobimy coś takiego. Wyskoczymy, słuchajcie, na tej piłce. Dobra. Dobra, okej, jesteśmy tu. I teraz, słuchajcie, no to nie może być takie, słuchajcie, trudne. To nie może być takie trudne. Dobra, tutaj cia... Nie, nie, przesada, przesada, co jest z tą mapą nie tak? Ej, widzieliście to? X... Przysięgam, nie naciskam podwójnej spacji, przysięgam, przysięgam. Dobra, nie umiem tego wytłumaczyć, ale ona jest jakaś opętana. A i tak spoko. mister Beast's House. Komputerek. Okidoki, jak to wygląda? No dobra, duża mapa, słuchajcie, taka, że ciekawa. Duże to jest wszystko. I słuchajcie, sprawdźmy to. Okej, co? Wow. Dobra, tutaj widać, że słuchajcie, koleś naprawdę się trochę przyłożył. To nie są takie rzeczy, które byś zrobił w e, dwadzieścia sekund, no nie? Więc naprawdę, słuchajcie, szacunek. Tylko jak ja mam to, kurde, prze... Ej, serio, jak ja mam to przejść? Ale to jest porąbane. Dobra. Dobra, mamy to. Okej, teraz rozumiem, że sobie przechodzę tędy, prawda? Spoko, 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 spoko. A tu? O, tutaj pod dołem. O, wow. Ej, dobra, dobra, ciekawe. Taki parkour trochę się tutaj zrobił. Fajne, miłe. Miła mapka, słuchajcie. Całkiem chyba miła mapka to jest. Okej, a gdyby zrobić, słuchajcie, pał, pał. Okej, tak też się nie uda. Ja cię kręcę. Dobra, to w takim razie dawaj tutaj, wskoczymy jak, jak człowiek to zrobimy. Zrobimy tak jak człowiek, okej. Dobra, i teraz tak, my mamy się dostać, słuchajcie, tam jakoś na, na górę. Hmm.
Dobra, to słuchajcie, możemy przeskoczyć jakoś, kurczę, tędy. Nie, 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 chwila, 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 to musi być jakoś, słuchajcie, tak. To musi być tak. Dobra. Okej, teraz jest trampoliniarz Jan. Okej, bardzo krótkie, ale miłe. Miła, słuchajcie, mapka. Naprawdę taka miła, jakby taka przyjazna i w ogóle fajna, fajna rzecz, naprawdę, szanuję. I doceniam. Serio gitarka. Mapa jeden. Wpisujcie w sklepie kod Abra i są checkpointy. Punkty kontrolne. Okej, checkpointów jeszcze nie widziałem, słuchajcie, ale zapowiada się fajnie. Wiadomo, ja mam bekę, ale wszyscy rozumieją, że chodzi o checkpointy, jest spoko. Na luzaku. Tutaj będzie ciekawie. Mapka dla Abry, ta mapa to labirynt, mapka specjalnie dla Abry. Może nie jest idealna, ale jest oki. Sorki za przeszkadzające ściany w mapce. I wiadomo, kodzik Abra, le, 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 le. No dobra, tu zapowiada się gruba mapa. Pokaż, jak to wygląda. O, wow! Ej, dobra, faktycznie to jest labiryntarz Jan. Natomiast słuchajcie, ja li... Ej, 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 jest... Czekaj, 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 wariacie. Wariacie. O kurde. Dobra, jesteśmy w stanie to zrobić, słuchajcie. Myślę, że jesteśmy w stanie to zrobić. Czyli tak, no, kurde, wskocz tutaj. Teraz tak i tak. Nie, nie! Ktoś przemyślał, że ja to zrobię. Ktoś wiedział, że to zrobię. Niesamowite. Trololololo, aberalelelele, strololololowany. Dobra, wiem mniej więcej, słuchajcie, gdzie mam się udać. Muszę, słuchajcie, polecieć w tamtą stronę. O kurde. Wiadomo, że tu będą przeszkadzające ściany i tak dalej, no ale inaczej chyba labiryntu się nie da bardzo da zbudować, co nie? O kurde, oj, tu będą ciężary. Oj, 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 bo tutaj nic nie widzę, słuchajcie, tutaj kompletnie nic nie widzę. Mniej więcej wiem, w którą stronę mam iść, ale tak naprawdę gdzie mam dotrzeć? To będzie ciężko. O, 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 tutaj mamy dotrzeć. Tutaj mamy, słuchajcie, dotrzeć, więc sprawdźmy, czy jestem w stanie w ogóle tędy przejść, słuchajcie. Tak! Ty, już mam mety! Już mam mety! O kurde, ale szybko ten labirynt zrobiliśmy. Tutaj mi się nie podoba jedna rzecz. Która ma meta będzie dobra? A ta mi się wydaje być taka trochę zbyt fejkowa, więc może co, spróbujemy jej. Co myślicie? Pał, pał? Coś tak czułem, że to się tak stanie. Dobra, odhaczamy każdą po kolei. Pał, pał! Okej, te dwie były spalone. Dawaj, spróbujemy tutaj. Dawaj, spróbujemy tutaj, wariacie. Pał, pał, pał! Let's go! Wygrywamy to! Co? Co, ale dziwne! Ej, ale śmieszne to było! Szanuję za mapkę, naprawdę! Dotrwałeś do tego momentu, to napisz w komentarzu jajko! Dobra, pokaż, jak to wygląda, okej. No, tu może, słuchajcie, być ciężko. Coś tak czuję, że tutaj, słuchajcie, mogą być ciężary. Okej, zobaczmy, słuchajcie, czy to się jakoś kręci? Nie. Okej, to jest po prostu zwykła podłoga, ale bardzo w ogóle ładnie to wygląda, szczerze, co nie? Naprawdę to ładnie wygląda. Dobra, jedziemy, słuchajcie, tutaj jedziemy z tymi pachołkami. Okej, sam początek to jest mega S, natomiast jak trampolinki, słuchajcie. Okej, tutaj wiadomo, tu może być różnie, na zasadzie, że jakaś jedna kula, słuchajcie, się random... Mowa trafi, już wtedy będzie ciężko. Ale dobra, jedziemy, słuchajcie, jest git, jest git, jest git, jest git, dobra. Okej, tutaj, słuchajcie, wiadomo, to się będzie kręciło i to nam akurat będzie na pewno trochę przeszkadzało, ale też ogarniemy. Dobra.
Dobra, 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 teraz poczekam, aż się przekręci. Dobra, zrobię tak, zrobię teraz, słuchajcie, tak, okej. Okej, spoko. Mapka faktycznie bardzo prosta, ale milusia, milusia. Nawet, słuchajcie, czasem są takie właśnie potrzebne, żeby sobie tak chwilę odpocząć od wszystkiego, co nie? Serio, żeby sobie pochillować bombę. Dobra, dawajcie, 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 jedziemy, jedziemy, jedziemy. Okej, w którą stronę? Ter, a bo to są jakieś dwie drogi? Nie. Nie. Chyba że to jest droga do jakiegoś checkpointu. Nie wiem. Sprawdzimy, słuchajcie, jak zginę, to sprawdzimy wtedy. Okej, jedziemy. Pytanie, czy zginę, bo popatrzcie, tutaj jestem w stanie na przykład przejść sobie bokiem, no nie? O kurde. Dobra, to słuchajcie, w takim razie zróbmy coś... To musiało się w końcu stać, słuchaj. To musiało się w końcu stać, więc dawaj, polecimy sobie tędy. Teraz zrobimy sobie coś ta... Ty, kurde, ale to było dziwne. Dobra, dawaj, wskakujemy sobie tutaj. Okej, okej, tutaj trochę przyspieszyło. Tutaj jak trochę przyspieszyło, to już było ciężej. Dobra, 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 jedziemy, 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 jedziemy. Wielki trampoliniarz Jan, słuchajcie, jest tam. Okej, szkoda tylko, że wszystko da się przejść bokiem. Nie wiem, po co są takie wielkie te platformy, tak totalnie szczerze, no nie? Serio, jakby wam przez to idziesz sobie bokiem jak totalny szef, no nie? Ale dobra, jedźmy, słuchajcie, jedźmy, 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 jedźmy. No tutaj tak samo, wszystkiego tego unikasz! O co chodzi? O co chodzi z tymi mapami? Nie mam pojęcia.